Hej, siemanko, z tej strony TheHecaris. Witam was w trzecim odcinku z gry e, Symulator S dwa. E, Tradycyjnie zaczynamy w głównym menu. To już jest w ogóle tradycja, ale okej. Słuchajcie, mamy zepsuty mikrofon. Pewnie słyszycie, jest jakby ledwo co ciągnie jeszcze. Słuchajcie, myślę nad zmianą właśnie mikrofonu, mojego w sumie sprzętu. Planuję kupić właśnie taki mikrofon jak ma Rox M B. Myślę, że będzie dobrze się sprawował. No ale cóż, zajmiemy się tym, e, o czym mówiłem w poprzednim odcinku, czyli egzaminem. Mm, skoro egzamin, no to dobra, pojazd osobowy. Mamy tylko dwa pojazdy, z czego to w sumie wolę Corsę, jest mniejsza, jest szybsza. A w sumie czy nie wiem, czy szybsza, ale dobra. E, przejdźmy do pytania. Przy ruszaniu na oblodzonej drodze zaleca się A. Znacznie zwiększyć obroty silnika, B. Łagodnie zwolnić pedał sprzęgła, C. Włączyć drugi bieg. Słuchajcie, e, to w sumie jest tak, e, im szybciej koła się kręcą, mm, tym e, szybciej wpadamy w poślizg, no to według mnie włączyć drugi bieg i powoli puścić sprzęgło, żeby wiadomo, nie za dużo gazu. Ok, no to przodem musimy tam zaparkować. Ok, mam nadzieję, że nie obleję na starcie. Mm, tam gdzie pan wskazał, a gdzie ten, a tam wskazał. <coughs> Na szczęście właśnie już e, powoli powracam do zdrowia, lepiej się czuję bynajmniej. I mogę nagrywać tyłem. Okej. A nie, będzie tyłem. No, sobie zaraz skilla wyrobię. Kurczę, jak naprawdę. Mm, jak graliście w takie gry jak Need for Speed, Grid dwa albo coś w tym stylu, no to naprawdę w Symulator Jazdy dwa nie ma co szukać, nie macie co szukać. Ponieważ no ja jestem przyzwyczajony właśnie do takich Need for Speedów, G T A i T P. No i trudno mi się troszkę gra. Yy, ponieważ jak sami wiecie, w G T A i Need for Speedach cały czas prawie, że trzymam gaz się do dechy, no i no już tak to jest. Dobra, przejdźmy do pytania, bo się trochę rozgadałem. W tej sytuacji kierujący pojazdem jest ostrzegany o A. Przejściu dla pieszych, B. Miejscu częstych potrąceń pieszych, C. Miejscu częstych wypadków spowodowanych śliską nawierzchnią.
Słuchajcie, damy sobie B. I to chyba wszystko. Dobra, ale wracamy po przerwie. Tradycyjnie. Okej, tradycja zachowana, jesteśmy po przerwie. I odpowiedź B. Kurczę, teraz się zastanawiam.
Skręć teraz w lewo.
Zastanawiam się, czy powiedziałem na początku odcinka... E, kurczę, że to jest trzeci odcinek? Nie, to jest chyba to jest czwarty chyba. Kurczę, no przepraszam, <laughs> pomyliłem się. Najwyraźniej tak już jest. Człowiek się myli. Ale cóż, da się adnotację, że sorry i tak dalej. Albo się zobaczy jeszcze, jak to zrobię. Ale nie, naprawdę, jeśli się pomyliłem, to przepraszam, bo mam małe zamieszanie w głowie. I coś zlagowało.
Skręć w prawo.
Okej, skręcamy w prawo. Och, jak dobrze, że ten instruktor już gada. Naprawdę jest takie ułatwienie.
Skręć teraz w lewo.
O, shit. I w lewo. Szalony kierowca Piotrek powraca do akcji. Otóż...
Proszę skręcić w prawo.
Okej, otóż zbliżamy się do skrzyżowania i skręcamy w prawo. Proste, proste. Chyba. <laughs> Dobra, nie przyspieszaj.
Proszę skręcić w lewo.
I mój tradycyjnie nieszczęsny znak stopu. I stop. Uuu, uuu. Shit. O cholera. Gdzie to coś wyje? Ciągnij, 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 ciągnij. Jedź.
A teraz pojedziemy w prawo.
Boże, ile...
Zapomniałeś o migaczu.
Nie, kurde, a co włączyłem? Kurde, wsteczny włączyłem, przecież migacz był, no odwaliło.
Skręć teraz w prawo.
Dobra, teraz właśnie zwątpiłem w powodzenie naszego egzaminu. O, ale szeroko, o cholera. A co tu się stało? Mhm.
Proszę skręcić w prawo.
Tak, instruktor się cieszy, że autobus zepsuł się na drodze, no. Szacun, szacun gościu, szacun. Jeszcze szacun za to, że ślepy jesteś, kurczę. No jak można nie uznać, przecież włączyłem tam kierunkowskaz.
Proszę skręcić w lewo.
Uuu, znak stopu. Dobra, podjedź pan, podjedź. Tak, nie ma to jak startowanie na trójce. W sumie z trójki, ale okej. W lewo? Okej, kto ma pierwszeństwo, ja czy on? On. Boże, nie bierz zakrętu szeroko. Od razu za tym, nie? Rura.
Skręć w lewo.
Ale ostro powiedział, no. Naprawdę. Aż się troszkę wystraszyłem. Mam nadzieję, że tutaj znowu się...
Proszę skręcić w prawo.
Znowu się nie wystraszę, jak w którymś tam odcinku. To było śmieszne. A podskoczyłem równo, kurde. Pamięta się to. Utkwiło mi to w pamięci i jednocześnie zniszczyło mi dzieciństwo. Ale okej, cóż. Zdarza się. Cholera, nie mogę wziąć to za szeroko. O, jest dobrze.
Proszę skręcić w prawo.
Gdzie w prawo? Tu w prawo, okej. Pik, mam drogę z pierwszeństwem i co? Szastam. Dobra, będziemy się bawić migaczami.
Proszę jechać prosto.
Okej, wedle życzenia.
Skręć w prawo.
No i co panie, ja mam pierwszeństwo. Dobra. Dzieciak niech się pcha. No jedź. Jaki przył. Jaki łom w ogóle, lol. Ale ja dziwnie teraz zmieniłem biegi. Ale okej.
Skręć teraz w lewo.
A od razu jedziemy.
Teraz ostrożnie.
Nie! Cholera, fuck! Co to miało być? O shit. Słuchajcie, jeszcze raz, nie poddajemy się. Jeszcze raz ten głupi egzamin, muszę to zdać. Po prostu te egzaminy mnie przerastają, ale okej. Przejdźmy do pytania. Kierującemu samochodem osobowym nie wolno a. Holować pojazdu kierowanego przez osobę w stanie po spożyciu alkoholu, b. Wjeżdżać na pas dzielący jezdnię, c. Zaśmiecać, zaśmiecać lub zanieczyszczać drogę. Kurczę, no. Mm, wiadomo, że wszystko według mnie. Tak, bo to jest bardzo złe. I ja się na tym znam. Przeciwskręcik i skręcamy. W ogóle wjazd i wyjazd z parkingu mam tak opanowany już. Ale nie, nie ma szans. Na mistrz parkowania się nie zgodzę. Może tam kiedyś.
Dobra, ułatwimy sobie życie. O lol, jak ja dziwnie wyglądam. Ja mam wąsy. Pokaż no się pan. Ja mam bródkę. <gasps> What the... Ja mam bródkę. Wow. Ja mam brodę. Widzieliście? <gasps> Ale jaja. Dobra. Obowiązek udzielenia pierwszej pomocy ofiarom wypadku ma A. Każdy, gdyż nawet w przypadku obecności zagrożeń można wykonać... Ech, chwila. Okej. Można wykonać część działań ratunkowych, B. Wyłącznie sprawca wypadku, gdyż za, za ewentualne popełnione błędy zawsze grozi odpowiedzialność karna oraz C. Wyłącznie lekarz pogotowia, gdyż udzielać ym, pomocy mogą jedynie osoby z wykształceniem medycznym. No to odpowiedź A, wiadomo. Kurczę, sorki, że ziewnąłem, ale jestem troszkę zmęczony, nagrywam to w sumie chwila, która jest za dziesięć szósta. Tak, za dziesięć szósta. No i kto mądry wstaje o piątej, co? No, tylko Piotrek. Tylko ja tak wstaję mądry. Ale dobra, mniejsza o to. Tradycję trzeba zachować, pamiętajcie. Widzimy się przy... Kurde, widzimy się po przerwie. Okej, długo nie czekałem, ale już jestem z powrotem. Odpowiedź A, wiadome.
Skręć teraz w lewo.
U. Skręcamy w lewo, wedle życzenia. O kurde, nie wiem czy od razu startować. Dobra, grzejemy, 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 jeszcze raz grzejemy mój silnik. I poszedł. Ło, zaryłem, o, w dupę. Widzieliście ten fail? Ale zaryłem, o cholera.
A teraz pojedziemy w lewo.
O Jezu.
Skręć teraz w lewo.
Jeszcze raz. Dobra, szybko, zanim nikt nie jedzie. Jak ja mogę się nie wyrobić w ogóle? Teraz muszę patrzeć, jak mam dwa punkty karne. I znowu jakiś ludzik mi tu wyskoczy. To ja ostatnio. Kurde, zachciało się panience, czy tam facet.
Skręć w prawo.
Panience albo facetowi wyskoczyć i coś szumiało strasznie. Ale jak coś, to nie mój mikrofon, to problemy w grze.
Skręć w lewo.
Czy... Co to ma być? W ogóle lol. Widzieliście? Jaka sucz. O M G. Dobra, słuchajcie. Ja mam pomysł. Skoro tak mnie gra wkurza, mm, damy sobie... Nie osiedle, nie chcę, damy sobie w górach. Hmm.
I czemu by nie po alkoholu? No właśnie. Damy sobie może pół promila i rozpoczynamy jazdę. W tej sytuacji kierujący pojazdem A nie może skręcić w prawo, B powinien skręcić w prawo, C może skręcić w lewo. Szczerze powinien skręcić w prawo. Odpowiedź B. Ale widzimy się zgodnie z tradycją po przerwie. No i znowu w sumie długo nie czekałem, ale tak troszkę musiałem poczekać, tak nie wiem, może z dziesięć sekund, nie więcej. Okej, powinien odpowiedź dobrze. Uuu, uuu, jestem pijany. Uuu. Co się dzieje? Jodo bez instruktora. O, nieźle. Wiecie jak dziko? Ale dzicz. O lol. No on prosto nie umie jechać. Co za frajer.
Przekraczasz prędkość. Zwolnij.
Co? A gdzie instruktor? Słuchajcie, jedziemy, jedziemy. Nie ma obijania. Jopa. Wkurzamy instruktora. Ja.
Przekraczasz dozwoloną prędkość.
Dobra, sorry.
Zwolnij.
Panie, dobra, dobra, zwalniam. Jedziemy po pijaku, troszeczkę się wypiło, ale dobra, nic się nie stało. Już mamy dwa punkty karne i cały czas grzejemy pod górkę. Tylko właśnie pytanie, skąd ten instruktor się wziął w moim aucie? Chociaż go w sumie nie ma, ale czemu słyszę jego głos?
Jedziemy za szybko. Proszę zwolnić.
<gasps> Ja wiem! Mam szósty zmysł, słyszę inne głosy. O lol. Dlaczego słyszę instruktora? Weźcie to ogarnijcie, okej? Okay? Uuu. Jopijajej, jedziemy.
Po krawężniku się nie jeździ.
Od dzisiaj się jeździ, trudno.
Po krawężniku się nie jeździ.
Czy ja teraz jechałem w krawężniku? What? Teraz widzicie właśnie kolejny błąd gry. I rura, jedziemy. Dawaj maleńki, ile potrafisz.
Jedziemy za szybko. Proszę zwolnić.
Ja bym nie wiedział. Słuchajcie, damy sobie taki widok. O, i teraz będzie zabawnie.
Po krawężniku się nie jeździ.
Dzisiaj tak.
Zwolnij. Przekraczamy dozwoloną prędkość.
Pasi.
Dobra, ciągnij, ciągnij, malina. Jeszcze dziesięć, malina, malina.
Jedziemy za szybko. Proszę zwolnić.
Malina. Jedziemy. Dobra, tu skręcamy. O, poślizg. O cholera, poślizg. Słuchajcie, robimy tak, nabijamy punkty karne. Nie ma obijania, ja nigdy nie śpię. Mm. Zobaczymy, ile punktów karnych uda nam się narąbać. I wsteczny. I opa, i puszczamy. Słuchajcie, teraz pojedziemy tak i wybierzecie, który widok jest dla was najlepszy. Słuchajcie, drifta tu zrobimy. O, pomysł mam. O cholera. Która będzie dobra. Z drogi będę robił drifta.
Przekraczasz dozwoloną prędkość. Zwolnij.
What the fuck. Ale drift, yeah. Nie ma to jak zabawy w grze Symulator Jazdy dwa. O to właśnie mi chodziło. To jest w sumie taki, jak zauważyliście, odcinek troszkę luźniejszy, który ma za zadanie przygotować nas... Mm, aha, okej. Który ma za zadanie troszkę nas przygotować w sumie do egzaminu. Jeszcze właśnie muszę się tak pomyśleć, czy ten egzamin dawać w, w kolejnym odcinku. Ale troszkę muszę poćwiczyć. Jedziemy. Dobra, ja to lubię takie zabawy, wiecie. Uuu. Słuchajcie, a co...
A migacz gdzie?
W dupie. Wiadomo. Słuchajcie, a co by się stało, gdybym dał dwa promile alkoholu? Zaraz się sprawdzi, ok? Słuchajcie, jak teraz zrobię jakąś kraksę, to się sprawdzi. Ok? Bez drifta, bez drifta. Albo jedziemy prosto. Olej, na hardcora. Dobra, to auto grzeje, właśnie. Grzejemy auto. I wjeżdżamy na parking. Jupi. Tu jedziemy gdzieś. I co my tu mamy? Jakiś parking. Dobra. Zawracamy. I... O, fuck, dobra. Słuchajcie, damy sobie może z dwa promile alkoholu. Ale teraz... Hmm. Co to jest? Osiedle jakieś, osiedle, osiedle, osiedle. Dobra, w górach damy.
Weźmiemy tym razem sobie Fiata. Stężenie alkoholu. Nie ma, nie ma bata, dwa procent. Plus przyczepa. Ale będą jaja. Dobra, w tej sytuacji zawracanie jest dozwolone z pasa ruchu mm, pierwszego, ale okej. Tradycyjnie widzimy się po przerwie. Okej, jesteśmy, jesteśmy i jeszcze raz jesteśmy, nie ma obijania. Odpowiedź jeden K, czyli e, odpowiedź A, czyli z pasa pierwszego i uruchamiam, o w dupę, i uruchamiamy silnik. O w dupę. I ja tak mam jechać? O shit. Dobra. Trochę po pijaku, ale nic się nie stało. U, uszkodziłem pojazd. Ciekawe jak. Zobaczymy. Będziemy jeździć tak. Ale był melanżyk. A cholera, mam przyczepę. I shit, co teraz? Hmm, trzeba będzie zawrócić, to pojedziemy prosto. Nawet po pijaku trzeba myśleć. O cholera, nie, nie zamykaj oczu. No, znosi, znosi, znosi. O w dupkę. O w dupkę piesga, ale znosi. O w dupę. Ciekawe, czy policja nas złapie. Jeśli nie, no to będzie śmiesznie. Dobra, jedziemy. O lol. Ale faza, co ja piłem? Dobra, jedziemy prosto. Ej, spróbujemy zrobić tak. Nie będę skręcał, będę cały czas trzymał strzałkę do przodu.
Uważaj na krawężniki.
Bo nie, to nam się nie uda. Co? Chyba go porąbało. Jaki nadmierny skręt przyczepy. W ogóle. Mm, dobra, słuchajcie. Dzisiaj był taki odcinek ciut luźniejszy. E, widzieliście, jak się tutaj gra pijaku pod wpływem e, alkoholu. Mm, pierwsze stężenie alkoholu było na pół procent, a drugie dwa procent. Ale myślę, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, daje to wielką motywację. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że w odcinku tak fajnym jak ten, w którym tak fajnie się bawiłem. No mimo właśnie niezdanego egzaminu, mm, za bardzo się tym nie przejąłem. No ale cóż, w życiu bywa, że raz jesteśmy na wozie, raz pod. No dobra, no to ja się z wami będę żegnał. Na razie, manko, ciao.
Tam, taram, tam, tam, tam. Tam, taram, tam, tam.